Książka Konrada Wojtyły Anty-antychryst, Wojaczek religijny. Proszę sobie nie myśleć, że to nasze jakieś skrzywienie polonistyczne spowodowało, że tak bardzo chcieliśmy książkę pana Konrada mieć wśród książek nominowanych. Oczywiście jest to wybitne opracowanie literaturoznawcze i wszystkie plastry nasze, cały miód na nasze serce w związku z tym też był położony. Dużo ważniejsze były inne rzeczy ważne dla tej książki. To jest książka, która mówi o tym, że dla każdej pisarki, dla każdego pisarza niezwykle istotne jest przeżycie jego związku z tym, co lokalne. Tym, co jest takim bardzo takim lokalnym jego światem. My bardzo często, kiedy oglądamy niektórych ludzi kultury, oglądamy ich wyjętych z tych małych światów. Tymczasem Konrad Wojtyła chciał pokazać, że Wojaczek to był ktoś, który mieszkał w tym Mikołowie, znał budującą ten Mikołów kulturę polską, niemiecką, żydowską, wśród tych splątań wzrastał i wyrastał. To jest coś, co jest dosyć istotną nauką płynącą z tej książki. Ale najbardziej zdumiewające dla nas było coś innego zupełnie. I takie głosy, jak ten głos tej książki, powinny dzisiaj być przez nas bardzo osobiście też przemyślane. To jest książka, która pyta o pewną naukę dotyczącą przeżycia religijnego związaną z twórczością i z drogą intelektualną Rafała Wojaczka, którego kojarzymy, o ile pamiętamy dobrze jakieś jego wiersze, z gestami jakiejś prowokacji, nawet profanacji, bluźnierstwa. Konrad Wojtyła nie łapie się na taką powierzchowną warstwę tego, co może być z tym związane i pokazuje nam pewną związaną z tym zupełnie inną stronę tego przeżycia. Drodzy Państwo, nie jeden z nas myśli sobie dzisiaj, że przeżycie religijne, religia jako ważny składnik życia jakiegoś naszego osobistego czy zbiorowego wymaga czasami zasadniczej krytyki i przewartościowania tego, czym religia dla nas, żeby była tym, czym chwilami dzisiaj jest. Bardzo czasami potrzebujemy takiej figury antychrysta, ale nie po to, żeby nic nie zostało. Na tym polega ten cały ruch i paradoks książki Konrada Wojtyły. Tylko po to, żeby jak Rafał Wojaczek móc odzyskać to miejsce i wejść na końcu w figurę anty-antychrysta, tak? Czyli po tej robocie krytycznej umożliwić sobie dostęp do tego przeżycia, żeby się to sprofanowanie sfery przeżycia metafizycznego, religijnego nie stało naszym zubożeniem, prawda? Żeby to było też coś, co możemy odzyskiwać. Bardzo głęboka refleksja, bardzo nowe myślenie o tym, czym jest Wojaczek, czym jest nasza możliwa dzisiaj duchowość. Serdecznie gratulujemy nominacji.